Obecność obowiązkowa. Dobrze się pieprzę, dobrze się pieprzysz, ona dobrze się pieprzy. Miasto pieprzy cię dobrze, nie, miasto pieprzy cię lepiej niż dobrze. Brzmi jak brzmieć powinno. I zaimek osobowy. Kurwa. Czasownik. Koniugacja tegoż to. Ja pierdolę, ty pieprzysz, ona, on, to pieprzy, my pieprzymy, pieprzysz, pieprzysz. Dobrze, przymiotnik, dobrze. Znowu to samo, ale tym razem w przyszłości. Będę się pieprzyć, ty będziesz się pieprzyć. Dlaczego nie mogę dziś powiedzieć, że pieprzę się, czy mogę? Kolejne pytanie, które pozostaje bez odpowiedzi lub które pozostaje bez odpowiedzi tylko dla mnie. Pytania mnożą się jak króliki na wiosnę. Jedno pytanie staje się dwoma. Dwa staje się czterema. Samouczki, z których korzystam, nie dają mi odpowiedzi. Te programy to bzdury. Przynajmniej tak mówi mój przyjaciel Bob. Mówi też. Idioci myślą, że jeśli zrobisz to z fiszbiną w spodniach, możesz szybciej nauczyć się języka, więc łączy się to z pieprzeniem i lizaniem, a nie prowadzeniem samochodu i czytaniem. Krążenie krwi staje się szybsze i dostajesz więcej krwi, czyli więcej tlenu wpompowanego do twojej gruszki. Oto kilka teoretycznych rozważań, które być może pomagają. Wielu po prostu się masturbuje i niczego się nie uczy. Te gówniane programy są po prostu amatorskie. Ale co możesz z nimi zrobić? Różowi skurwiele, którzy mogą oczekiwać, że w biurze będzie ich własna pluszowa soufę pachnąca wazeliną. Co? Bob zadaje mi też wiele pytań, na które nie mogę odpowiedzieć. Choć mówi, że są to pytania retoryczne i nie muszę na nie odpowiadać, to dla mnie jego pytania są również pytaniami bez odpowiedzi. To trochę mnie przygnębia, dlaczego nie dostaję prostych pytań, na które mogę odpowiedzieć tak lub nie. Kiedy pytam o to na głos, mój przyjaciel Bob ma już gotową odpowiedź. Po nim nie ma prostych pytań, tylko proste odpowiedzi. Jego uniwersalna odpowiedź brzmi: wszyscy powinniście pierdolić sobie w kolanka, jesteście tymi, którzy nie jesteśmy nami. Bardzo ostra demarkacja, która zmienia się w zależności od tego, co aktualnie robisz lub chcesz robić. Mój przyjaciel Bob sam o tym wie. Jego definicje, z naukowego punktu widzenia, wydają się niektórym niesprawiedliwe i bezpodstawne. Jestem świnią i też politycznie niepoprawną. Często mówi, że jest samokrytyczny i jednocześnie chełpliwy.
Ja, Julian Nieznajomy, nie wiem, co oznacza ten zwrot polityczny niepoprawny, ale że jest świnią, mogę to potwierdzić. Właściwie nie powinienem oczekiwać od niego dużej pomocy w procesie samopoznania. Jestem bowiem tym obcym, który nie rozumie miasta. Miasto też mnie nie rozumie. Muszę się nauczyć tego jebaniego języka, może mi to pomoże, ale może nie. Ze stojakiem w spodniach, zgodnie z intencją i na wyraźną prośbę urzędu, kontynuuję naukę. Jeśli zrobi się zbyt nudno, będę się masturbować. Bob ma rację w tym względzie. Onanizm to nauka. Ale nie jestem jeszcze tak daleko, mój stojak pompuje mi do mózgu dużo krwi i trzeba to wykorzystać. Języka trzeba się intensywnie uczyć. Im szybciej się tego nauczę, tym szybciej mogę poświęcić się innym zajęciom. Miasto jest sexy, jest moim fetyszem, jest kobiecą cipą, jest piekłem. Jestem w czasie teraźniejszym. Jestem Julianem. Jestem Julian w mieście. Nie, to nie brzmi dobrze. Jestem nieznajomym o imieniu Julian w mieście. Tak brzmi lepiej. Albo jestem obcym w mieście. Albo jestem obcym w obcym mieście. Język mnie dezorientuje. Wszystko, co piszę, wydaje mi się zarówno poprawne, jak i złe. Jest rok dwa tysiące sześćdziesiąty. Dlaczego to piszę? Dlaczego nie? To rok dwa tysiące sześćdziesiąty. Nie, brzmi trochę niepoprawnie, dziwnie, niewłaściwie. Krótko mówiąc, nie brzmi to dobrze. Dlaczego nie możesz mieć roku dla siebie, czy musisz się nim dzielić z innymi? Język nie precyzuje tego dostatecznie, ale nadal czuję, że nie mogę mieć roku dwa tysiące sześćdziesiąty wyłącznie dla siebie. Powinienem szukać kompromisu. Nie, takie zdanie sugeruje, że jakoś nie jestem do niczego zobowiązany, ale moja krzątanina niekoniecznie musi prowadzić do celu. A poszukiwania samo w sobie nie mogą być postrzegane jako cel. Poszukiwania byłyby tylko sposobem. Działanie nie powinno oznaczać poszukiwania, ale znalezienie. Muszę znaleźć. Tak, to brzmi celowo i obowiązkowo. Nie wolno, nie wolno, muszę to zrobić. Jak mam oddychać lub jeść? Tutaj imperatyw pasowałby znacznie lepiej. Znajdź to, Julianie. Niestety nie ma nikogo, kto mógłby mi wydać takie zamówienie. Siedzę tu sam i sam muszę to znaleźć. Co mam znaleźć? Oczywiście kompromis. Muszę znaleźć kompromis. W tym przypadku kompromis musi brzmieć bezosobowo. Kompromis musi być znaleziony. Ani my, ani ja. Zostało mi to, po prostu. Brzmi dobrze, bezosobowa forma to. Jest rok dwa tysiące sześćdziesiąty.
dwa zero sześć zero. Wejście. Julian, próbujesz pieprzyć język. Tak powiedziałby mój przyjaciel Bob. To jest jednocześnie dobre i złe. Dobrze, że w ogóle tego próbujesz, źle, że się nie udaje. Nie możesz pieprzyć języka. Jest jak dziwka. Gra ci orgazm, a potem płacisz kasę. Nigdy nie będzie dość. Możesz pieprzyć język godzinami, możesz go ciąć jak diament. To nie pomoże. Dziwka pozostanie dziwką. Dokładnie w dniu, w którym pomyślisz, że wszystko jest już idealne, że twój język jest gładki i piękny, tego samego dnia znów cię zaskoczy. Będziesz wielokrotnie popełniał ten sam błąd, który cię zdradzi. Jestem nieznajomym, będziesz krzyczeć sam tym językiem. Obcy, obcy. Strasznie obcy.